W poprzednim odcinku z Yandere Simulator robiłam tak zwany Amai Challenge i powiedziałam wtedy, że zostało oczywiście ciało Amai, natomiast nie musimy się go nawet pozbywać, także...
No niestety.
Jednak pozbycie się ciała jest jedną z kluczowych części tego challenge'u właściwie, także muszę to zrobić i jest to niezbędne do jego ukończenia, więc postanowiłam, słuchajcie, jeszcze raz wykonać Amai Challenge w tej grze i sobie go zaliczyć już tak jakby w pełni. Tak więc słuchajcie, mamy już 5 PM, czyli dokładnie tę samą godzinę, na którą czekałam w poprzednim odcinku. Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć w szczegółach, jak doprowadziłam do tej całej sytuacji, którą aktualnie mamy, to zapraszam na poprzedni odcinek, tam to pokazywałam dokładnie, co robiłam krok po kroku, natomiast teraz już nie będę tego robiła od nowa, żeby po prostu was nie zanudzać. Teraz sobie mogę chyba już zaatakować Amai. Mogę czy nie mogę? Bo tutaj zaraz ta Pixi Star przyjdzie. Dobra, nie ma Amai. Czy Pixi Star nam będzie w jakiś sposób przeszkadzać? Bo jeżeli tak, to ja mogę podrzucić broń, żeby ona nam się usunęła z tego miejsca, ale wydaje mi się, że nie będzie raczej nam przeszkadzała, więc chyba mogę sobie zabrać już Amai i po prostu biegnąć z nią do Science Clubu. Oczywiście w Science Clubie mamy...
Nowo powstały kwas, w którym możemy pozbywać się ciała.
Mogłabym jeszcze pozbyć się tego ciała w klubie ogrodniczym, w tej takiej mielarce, natomiast myślę, że ten kwas jest raz, że trudniejszą opcją, więc jest to jakieś takie wyzwanie dla mnie, no a poza tym jest to coś nowego, więc zawsze fajnie przetestować nowe rzeczy w tej grze. Dobra, oczywiście nie będę od razu się tam pchała, bo to by było bardzo głupie i bardzo... no po prostu skończyłoby się to źle, tak? Na razie sobie to ciało odstawię tutaj do jakiejś najbliższej klasy. Zobaczmy, ile was tu jest. Mamy tutaj trzech, czterech ziomków i pozbędziemy się ich w ten sposób, że postaram się nabrać jak najwięcej broni, ile po prostu zmieści mi się w rękach, po czym podrzucę im właśnie tam gdzieś na środek, żeby oni to zauważyli i żeby oni poszli pozanosić te wszystkie bronie, które podniosą. Ten się znowu zaklinował, no nie wierzę, naprawdę. To samo co w poprzednim odcinku dosłownie. Oczywiście staram się wybierać takie bronie, żeby oni jak najdłużej musieli iść je odnosić, wiecie, żeby ta trasa była jak najdłuższa, żebyśmy na jak najdłuższy czas mogli się ich pozbyć dzięki temu. I teraz czekam, aż oni zareagują na to, aż oni to wezmą. Może ci to jakoś tutaj podrzucę bardziej, żeby on to zauważył, nie wiem. No i druga tu przychodzi, Boże, nie da się nad nimi zapanować. Dobra, on w końcu zauważył i zaraz chyba z tym wyjdzie. Ej, patrzcie na niego, co on z tym wyprawia. <laughs> To się baguje w jego rękach, bo on zawsze te ręce tak zaciera, Boże. Nie wiem, czy coś się stanie, jeżeli jest jedna osoba w środku. Mam nadzieję, że nie, bo chciałabym już to ciało tam wrzucić do tego kwasu. Zobaczymy, najwyżej będzie przypał i najwyżej powtórzę to wszystko od nowa. Przekonajmy się, kochani. No, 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 szybko, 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 szybko!
You win!
Ej, zarąbiście, dobra, więc Amai Challenge się powiódł, słuchajcie, w końcu udało mi się go wykonać w pełni. No tak, totalnie nic się nie zmieniło, dzień zaczyna się tak samo jak każdy inny dzień, nie ma żadnego apelu szkolnego, nikt chyba nawet nie zauważył, że kogoś w szkole brakuje. Także jest to troszeczkę zabawne, ale dobra, niech wam będzie. Ale, moi drodzy, aby ten odcinek nie był taki krótki, chciałabym jeszcze pokazać wam pewne rzeczy, które doszły właśnie z najnowszą aktualizacją. Aktualizacja ta dotyczy szkolnych dręczycielek, czyli oczywiście pięcioosobowej grupki dziewczyn z Akademii High School o bardzo charakterystycznym wyglądzie. Niedawno pojawił się artykuł napisany przez Yanderedeva odpowiadający na pytanie gracza, która z dręczycielek jest najmniej i najbardziej okrutną, z czego tą pierwszą okazuje się być Kokoro Momoiro. Ponadto z informacji w grze na temat tej postaci możemy się dowiedzieć, że Kokoro deklaruje się jako przeciwną znęcaniu się nad innymi. Dlaczego więc należy do grupy szkolnych gnębicielek? I tutaj wracamy ponownie do artykułu. Poznawszy historię Kokoro, dowiadujemy się, że w przeszłości była ona ofiarą zastraszania rówieśników. Z tegoż właśnie powodu w momencie zmiany szkoły zdecydowała się nie dopuścić nigdy więcej do tego typu sytuacji, więc wkradła się w łaski szkolnych dręczycielek tak, aby te nigdy nie uważały jej za potencjalny cel. Kokoro nie ma potrzeby ani najmniejszej ochoty znęcać się nad uczniami, ale robi to, bo wie, że musi zachować pozory. Ale chwila, do czego ja właściwie brnę? Po co ja wam, słuchajcie, opowiadam jakąś historię dręczycielek w szkole? Już wam, słuchajcie, tłumaczę. Chodzi o to, że jeżeli pozbędziemy się ze szkoły wszystkich dręczycielek, z wyjątkiem Kokoro, oczywiście pozbyć się w wiadomo sposób, to następnego dnia Kokoro zmieni swój wygląd. Przyjdzie w totalnie innych włosach, będzie wyglądała całkowicie inaczej. Ja tutaj, aby się pozbyć tych wszystkich dręczycielek bez jakiegoś większego przypału, dołączę sobie znowu do klubu teatralnego. To jest chyba klub, który ja najbardziej polubiłam w ostatnim czasie w tej grze, bo on naprawdę daje tyle fajnych benefitów. Zakładam sobie rękawiczki, zakładam sobie maskę. W sumie to rękawiczki i maska nie są mi jakoś mega potrzebne, chyba w ogóle nie są mi potrzebne, ale nie wiem, jakoś tak na wszelki wypadek zawsze wolę. A co wy się na mnie patrzycie? Przecież jestem w klubie. Od kogo zaczniemy? Tutaj fioletową już widzę, że sobie idzie. Może zamknę tutaj, żeby nikt nie widział. No i mamy pierwszą z głowy. Tutaj mamy kolejną. Pyk, pyk. No nie! Ci mnie widzieli. Czy wy coś zrobicie z tym? Czy wy gdzieś zadzwonicie? Bo oni się właśnie ucieszyli na widok tego, że zabiłam dręczycielkę, ale to już jest w ogóle inna historia. Dobra, idziemy sobie na kolejne piętro. Nie wiem, czy tutaj nie będzie ta różowa już chodzić, czy tu jakaś inna jest, nie wiem, zobaczymy. Aha, tu jest ta, tylko że mamy taki problem, że tu bardzo dużo osób się wokół niej kręci, więc to będzie troszeczkę problematyczne, żeby się jej pozbyć bez żadnych świadków.
Dobra, tu jest różowa, różowej nie tykamy, idziemy sobie na dach i załatwimy sobie kolejną. Tutaj mamy zieloną. Dobra, ciebie już też nie ma. Jezu, przestraszyłam się tej mordy w lustrze, Boże. Kurde, jeszcze tam babka z samorządu wyszła. Ja nie mogę przy samorządzie biegać z tą bronią, mimo że nawet jestem w klubie teatralnym, bo zaraz zostanę gazem po oczach. Czemu tu jest tyle ludzi na tym piętrze? O. Teraz mamy spoko sytuację, tylko musimy przejść troszeczkę dalej, żeby ta baba, co tu rysuje, nas nie widziała. Dobra, teraz się uda. Teraz to jest dobra sytuacja. No nie! Dobra, ciebie też zabijamy szybciutko. I ciebie też. No nie, ty też to widziałaś. Jezus Maria, dobra, szybko się tu wyśmieję. Boże, to nie poszło tak dobrze, jak myślałam. Nie chciałam, naprawdę. Ja mam krew na tych rękawiczkach. Jakim cudem? A teraz nie ma krwi? Jest czy nie ma?
Nie wiem.
Wrzuciłam tę broń do kwasu, a mimo to po lewej dalej jest napisane, jakbym się nie pozbyła broni. Nieważne, jest jak jest. Dobra, co nam tu powiecie? Policja przyjechała, nie ma żadnych broni, super, upiekło nam się. Ojoj, a to ciekawe, nigdy wcześniej mi się coś takiego nie pokazało, ale z tego wynika, że świadkowie powiedzieli, że zabójca miał na sobie właśnie tę maskę i przez to, że policja teraz nie może zidentyfikować sprawcy, no to dyrektor szkoły zdecydował się zbanować te maski w szkole, także po prostu nie będziemy mieli do nich już nigdy więcej dostępu. Jezu, ja chciałam tylko zobaczyć, co z tymi dręczycielkami będzie, jak będzie wyglądała ta różowa, a tutaj w ogóle taka jakaś całkiem inna rzecz się wydarzyła, całkiem inna sprawa. Zobaczcie, jak teraz atmosfera <laughs> szkoły spadła. Boże, do 35%. To jest tragiczny wynik, naprawdę, ale dobra, miasto nie interesuje. Ja chciałam zobaczyć tylko, jak się Kokoro zmieni. No ja nie chciałam tak dużo osób zabijać. No byłam zmuszona, tak? Byłam zmuszona. Ja chciałam zabić tylko te cztery, tak? Ja chciałam zabić tylko te cztery. Never mind. Zobaczmy w takim razie, jak wygląda nasza była dręczycielka chyba już. Ona tutaj idzie. Dobra, w tym rządku to może ciężko będzie ją zauważyć. Przejdźmy sobie może do szkoły i przewiniemy czas troszeczkę, żeby ona pojawiła się już na tym miejscu, na którym zawsze stoi. O, tutaj klub fotograficzny nawet wyszedł. Wow, niemożliwe. Mamy ją, zobaczcie. Tak wygląda teraz Kokoro. Właściwie fryzura jest ta sama, tylko że kolor jest znacząco inny. Zobaczmy, czy coś się zmieniło, jeśli chodzi o jej osobowość. Chyba nie bardzo, wiecie. Chyba tutaj się nic nie zmieniło. Oprócz tego nie ma również ani torebki, ani tego jakiegoś swetra przewiązanego. Wygląda zdecydowanie bardziej casualowo, że tak to ujmę. Nie wyróżnia się jakoś mega na tle innych uczniów, no a wcześniej wiadomo, że te wszystkie dręczycielki się na maksa wyróżniały, bo wszystkie takie kolorowe były i tak dalej. Ja lubię takie smaczki, podoba mi się to. No i słuchajcie, myślę, że już To już będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Zapraszam Was również na wszystkie inne odcinki z Yandere Simulator, których jest już dosyć sporo na moim kanale. No i co? Ja się już z Wami żegnam. Dzięki bardzo za obejrzenie do końca. Do następnego i pa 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 pa!
What did I do with a boy like you? Got me lost, got me hooked, now I'm so confused. Is this all part of your plan? I don't really understand what you do with a boy like you. With a boy like you.